Witam Was kochani, tu Bea z kanału Beat. Przychodzę do Was tak niespodziewanie dzisiaj Tak niespodziewanie jak niespodziewany mail do mnie, happy mail do mnie przyszedł Dostałam go od Natalki Potyry Tak, od Natalki Potyry I wiecie co, ja w ogóle się niczego nie spodziewałam, że cokolwiek do mnie przyjdzie, także z reguły to biorę krzesło, herbatkę i siadam koło skrzynki, no nie? A tym razem, to było totalne zaskoczenie. Także dziękuję Ci Natalka, udało Ci się zaskoczyć mnie. To jest Happy Mail. Ja już go otworzyłam, wyjęłam sobie wszystko z, ze środka. Także ja sobie zrobię to w ten sposób i będę Wam pokazywać po kolei. Pierwszą torebeczką, wszystko jest zapakowane i podpisane. To są ozdoby z masy piankowej. Może ja nie będę tego odczepiać sobie, tylko po prostu wyjmę. Słuchajcie. O, widzicie ile tego mi leci? To jest takie fajne, leciusieńkie. Szczerze mówiąc, wiecie co, ja nie mam takich kolorowych rzeczy. Jaka grzechotka piękna. Ja to wyjęłam, otworzyłam tylko, a ja jeszcze tego nie oglądałam, także... Oglądacie to razem ze mną. A właściwie ja razem z wami. Ale śliczne. Patrzcie. Ale śliczne listeczki i tu kwiatuszek. Yy. Natalka, bardzo mnie interesuje, jak ty to barwisz. Yy, czy to barwisz już masę, najpierw jeszcze jakimś kolorem dodajesz, czy po prostu... No bo to nie wygląda na pomalowane. To musi być chyba coś dodawane do masy, tylko... Jakbyś mogła w opisie to, to napisz mi czym ty to barwisz, bo naprawdę bardzo fajnie to wszystko wyszło. Ja to się bałam, że jak kolor się jakiś da to nie będzie takie fajne. A śliczności. która będę robić albumik dla dziewczynki, więc różowych elementy na pewno się przydadzą. Następną rzeczą są naklejki. Tutaj widzicie? Czekajcie, ja to wyciągać. Tutaj są naklejki. Znaczy tak, to są półperełki, ale śliczne. Wiecie, co ja takich nie mam w ogóle? Nawet nie widziałam tutaj u nas takich. Są przepiękne. To są takie kwiatuszki. I tutaj są. To są czysto białe, takie śnieżno-białe. A te są takie mm, właśnie kremowe. No, mniejsze, ale fajne. Dziękuję ci. Ale super, mam. Humor mi się poprawił. Kropaski i takie kolorowe naklejki. Bardzo fajne. Też takie wesołe. O i ciacho. Mnie mniuśne. O. Następną rzeczą są dodatki. To są dodatki. No zobaczymy jakie to są dodatki. I już widzę, że są przepiękne. Słuchajcie, to jest metalowe piórko jakiś ptaszek ale śliczna sowa zobaczcie zobaczcie nie wiem czy wy to widzicie jest przepiękna sowa tutaj to to nie wiem co jest ale wiecie co te kwiatki są fantastyczne ale kapitalne ja takich kwiatków nie widziałam nie widziałam takich kwiatków to są jakieś koraliki nie nie bo tutaj to są dziurki jakieś gdzie mi lecisz? Chodź tutaj. Te tutaj mają takie małe dziureczki, że można je po prostu nitką nawet przymocować. Ale te kwiatuszki i to... Świetne to. Nie widziałam takich rzeczy. Ale kapitalne. Ja je położę, o tutaj, wiecie? To sobie odłożę. Tutaj są wstążki. Też bardzo ładne widzę. Już. Stążeczki. Słuchajcie, ta jest już podklejona nawet. To jest taki róż, nie róż, blady fiolet. O, zobaczcie. Nie wiem czy widać. Chyba tak. Jest śliczna i jest podklejona już. Także połowa roboty zrobione Z podklejaniem jeśli chodzi. I drugą mamy taka. Patrzcie, wiecie co, ja Wam powiem, te bardzo fajnie się nadają na grzbiety, dlatego że one tutaj świetnie się załamują, o, widzicie, one się tutaj świetnie załamują. Jest bardzo, bardzo, bardzo lubię te, te tasiemki, bardzo lubię, ale ja mam znowu taką jedną, tylko dosyć grubą i ona, jeszcze nie zrobiłam albumu czy jakiejkolwiek pracy, do której by to pasowało, a ta będzie miała większe zastosowanie. Tasiemki ozdobne i łosi. mamy następne tasiemki. Opla. Ta, jaka fajna. Patrzcie na kartki świąteczne. Taka błyszcząca. Ona już jest tak podklejona. Ta, już jest podklejona. I druga to jest łosi. Patrzcie, jakie fajne reniferki. Nie wiem, czy to będzie widać te reniferki z saniami. Kapitalna. No, święta mamy zapasy. Tu sobie na razie odkładam. Karteczki. I co my tu mamy dla tych karteczek? No wiesz co, Natalka, naprawdę totalne zaskoczenie. A muszę Wam powiedzieć, że ja kiedyś wysłałam do Natalki Wysłałam y, takiego właśnie happy maila. No i niestety Słuchajcie, zaginął w drodze. Nie wiem gdzie jest. Chyba, że doszedł, no ale to by miła natalka poinformowała. No niestety, były tam stempelki, dużo fajnych rzeczy, ale, ale nie doszedł. No trudno, i tak się zdarza. Patrzcie, jakie fajne suwki. Można je, można te karteczki na kieszonki gdzieś poprzyklejać. Świetne. Nie wiem, czy widać. Mhm. I tutaj jeszcze jest serduszko, i takie. Paseczki. Tutaj są takie paseczki do naklejania. Bardzo fajne rzeczy. A tutaj, słuchajcie, jest coś dla mojej córki. Ja to otworzę. Patrzcie, jeszcze jedna taśma wypadła. Ale śliczna. Mówię, ja teraz będę robiła y, albumik y, dla dziewczynki. To się zakumpluje z moją córką. Chyba coś mi się tak zdaje. O jeszcze jedna. Patrzcie, skarpetki mikołajkowe. Skarpetuchy. Świetne. Tutaj co my tu mamy? A, ale klawę. Patrzcie jakie serduszka. A tu są tada! Żabcie. Chyba będę się musiała mocno kumplować z moją córką tutaj. To są mini stempelki dla córci. To odłożymy. Ja i będę musiała to później pokazać wszystko. Ojej, ile tu jest stempelków. Ale wiecie co? To są śnieżynki. To są oczywiście rendnerz. O. Olaf, Elza, Anna. Znam się na tych rzeczach. O. I to są takie, o. Gwiazdeczki. No, to będziemy wspólnie pracowały. Coś mi się zdaje nad kartkami świątecznymi. Tutaj są takie elementy, nie będę ich rozsypywać, bo się wszystko wysypie. Cekinki, gwiazdeczki, listeczki. Bardzo fajne też do wykorzystania, właśnie w kartkach świątecznych. Tutaj. A tutaj mam. Słuchajcie, to są takie kryształki. Ale świetne. I tu takie serducho piękne, kryształowe i kół takie mm, kropasy zielone. Ale fantastyczne. I gwiazdki żółte, klawe. I bąbelki. Patrzcie jakie fajne. O te bąbelki to wiecie co? Gdzieś już widziałam, któraś sobie przyczepiła do spinaczy. Będę musiała chyba ja ten mm, patent wykorzystać tak samo. Świetne te bąbelki są. no no, chyba, że zrobię ubranie Mikołaja i przyczepię mu takie bąbelki. To jest. Aaa, patrzcie, jakie łapki! Jeszcze łapki są. One podejrzewam, że w nocy świecą. No, to klawe, ale kapitalne. Świecące łapki. Tutaj mamy łapki. I tu mamy jeszcze papiery. Słuchajcie. Tu jest jeszcze fajna taśma. Śliczna jest. Także tą taśmę to ja sobie wykorzystam, ona sobie tutaj musi być przyklejona, żeby jej nie odrywać i nie przyklejać, odrywać i przyklejać. Tylko ja sobie ją tutaj zostawię. No i papiery. Patrzcie, takie ciasteczkowe do przepiśnika jakiegoś. Mam do zrobienia, ale to ma Była Dwa nawet. Ale te to sobie zostawię, bo one są mnie O! Herbatka dla dwojga. Świetna jest ta kolekcja. Powiem wam, że nie miałam takiej kolekcji, ale z tego co widzę, te papiery muszą być kapitalne. Świetne te baweczki. Tutaj mamy kalendarz. Jakiś... Nie, to bingo. To chyba gra w bingo, ale świetna. I tutaj jest też taka dosyć fajna, ciekawa strona. Tutaj mamy paseczki. I tu też paseczki, ale w innym ułożeniu. Tu taka zielona to pewnie pójdzie na kartkę świąteczną i to też jest zielona. <laughs> Wiecie co? Te kropki. Nie wiem czy widzicie. <laughs> tak stale jak spojrzałam, to tak jakby mi tu oczy wyglądały gdzieś. Tysiące oczek. Patrzy się na mnie. Wow. No, a ta pójdzie na karteczkę świąteczną i do tego jest kratka. Jak brusik. No, fantastyczna. Też jest kartka, kartka świąteczna z tego widzę. <laughs> Słuchajcie, ja taką, taki papier teraz dostałam od Ani Parszewskiej z Wymianki. I świetnie będę go mogła sobie dorzucić. Będę miała. Będzie już można zrobić nawet cały albumik w tym stylu. I taki, ale podobają mi się bardzo te papiery. Są fantastyczne. Bardzo fajne po dwie kartki jest. Tutaj jest jeszcze jakieś takie esy, floresy. Tu też jest. A tej to chyba nie mam. A może? Nie pamiętam. Nie, tą powinnam też mieć. Ale mówię, o tak będzie trzy. Fajne są. Trzeba będzie zrobić... Yy, będzie można zrobić jakiś fajny albumik. Tutaj mam napisy. Te napisy kiedyś dostałam, ale one mi się już prawie pokończyły. Więc mi zostały już tam jakieś dwa, trzy takie. Ten także świetnie. notelka trafiła, bo akurat mi się już one skończyły. A bardzo je lubię, są bardzo fajne. Są bardzo fajne te napisy, lubię z nimi pracować. Tu mamy takie elementy do wycięcia, paseczki. A, ale tego jest. Cztery sztuki. Mm. I tu jest taki fajny fioletowy kolor. A tutaj co to jest? To chyba tagi będzie można z tego zrobić. No, patrzcie, jakie fajne. Wow. Ale tego jest. Trzy, cztery, pięć, sześć. Aż wow. A tu jakie piękne kwiatki, róże. I też zobaczcie, ile tego. Wow, wow, wow. No to. O, super. Świetny. Z tyłu jest taki zielony kolor. Bardzo fajne. Tutaj jest coś takiego, w tym można wydrypać. Widzę, wydrypać. <grystanie> coś mi się język połączy wydrapać. Jakiś napis. Nie wiem, co to jest. Ja to pierwszy raz widzę. Nie chcę tego popsuć. Ja to będę skrobać później, żeby zobaczyć, ale to jest świetne. Nie miałam czegoś takiego. Naprawdę, to jest pierwszy raz mam coś takiego w ogóle w rękach. Chodziłam, szukałam kiedyś tych, tych zdrapek takich, o którym Monika o których Monika bodajże mówiła. Chyba, jak się nie mylę, że kupiła właśnie w akcjonie, ale niestety u mnie ich nie ma. Tu. I teraz jest jeszcze jedna rzecz. Natalka, powiedz mi, co to jest. Czyś ty to przez pomyłkę nie, nie zajumała przypadkiem mężowi? no bo wiesz, ja bym do tego znalazła zastosowanie, ale może to po prostu przez pomyłkę wrzuciłaś w tego happy maila I, bo tutaj jest, widzicie, tutaj można włożyć ten, dokręcić to, tutaj włożyć jakiś metalowy drążek no i to jest jakiś nie wiem, i tutaj nie było to podpisane to ja przypuszczam, że mogłaś gdzieś i umnąć mężowi zakupy więc przez przypadek mogło się to u mnie w dodatku znaleźć. Więc jeśli, po, jeśli Ci potrzebne jest, to napisz, ja Ci to odeślę. Nie ma problemu z tym. A jeżeli nie, to napisz mi, co to jest. Bo naprawdę nie chcę tego ani popsuć. A eee... i to jest dosyć ciężkie, słuchajcie. No ta paczka naprawdę musiała Ci kosztować, już chociażby przez to. No, także napisz mi koniecznie, co to jest. To jest u mnie, to nie zginie. W każdym razie, gdybyś szukała, to to jest u mnie. Jeszcze raz Ci serdecznie dziękuję za wszystko. Naprawdę jest prawdziwy super happy mail. Zobaczcie jeszcze raz tutaj żabciunie. No. Za wszystko Ci serdecznie dziękuję i zapraszam Was do oglądania moich filmików. I zapraszam Was również w niedługim czasie, bo, bo szykuję tutaj pewną niespodziankę, także coś powinno się pojawić. No nie może, może nie w przyszłym tygodniu, ale może za tydzień już coś konkretnego będę mówiła. Także żegnam Was i do następnego. Pa!